Koncert dzisiaj będzie, będzie szczególny, bo będzie się składał z dwóch części, o których za chwilę powie pan dyrektor Krzysztof Nieczypor. Mianowicie z części bardzo religijnej i z części świeckiej. I ta część świecka no, będzie bardzo ciekawa.
Tak, ja przeproszę Państwa, ponieważ zostały nam cztery minuty do godziny trzynastej, a ja z, z dyrygentem tego chóru jestem umówiony równo o godzinie trzynastej, więc będziemy musieli, będę ja musiał po prostu te cztery minuty jakoś Państwu zabrać. Ja pozwolę sobie przedstawić, tak, jeżeli sięgną Państwo do zaproszeń i do programu koncertu, ja postaram się przybliżyć krótko te postacie, które są autorami dzisiejszych kompozycji. I tak zaczynając od pana Michała Zieleńskiego, który... Mikołaja. Tak, Mikołaja Zieleńskiego, który zaprezentuje się nam w dwóch odsłonach, Haec Dies i Gloriosa Domina. O jego życiu właściwie niewiele wiadomo, ale wiadomo, że był kompozytorem, organistą i kapelmistrzem na dworze prymasa Polski Wojciecha Baranowskiego w Łowiczu. Szymon Starowolski, siedemnastowieczny historyk, relacjonuje, że Zieleński przez pewien czas studiował w Rzymie, co wyjaśniałoby jego włoskie wpływy w jego twórczości. Liczę, że Państwo wychwycą precyzyjnie te wpływy w, w prezentowanym utworze. Nowe badania akty kapituły płockiej dowodzą, że Zieleński otrzymał jakieś pola we wsi Gromino. I teraz cytat z tego aktu. Nicolao Awarka Zieleński muzyco et uxori eius. Oznacza to mniej więcej tyle, przekładając to na język historyczny, że Zieleński był osobą świecką, żonatą, a oprócz tego pochodził z Warki. Tyle o, o, o Mikołaju Zieleńskim. Następny w kolejności jest Grzegorz Gerwazy Gorczycki, właściwie Grzegorz Gorczyca, urodzony w Rozbarku koło Bytomia, katolicki duchowny, kompozytor i dyrygent, uważany za jednego z najwybitniejszych kompozytorów polskiej muzyki barokowej. Nazywany jest również polskim Händlem. I w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym czwartym roku osiadł w Krakowie, gdzie w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym ósmym roku został kapelmistrzem. Widzę, że chór jest gotowy, ale ja dokończę, pozwolę Państwu, że dokończę tę fascynującą historię. Był, został kapelmistrzem kapeli katedralnej na Wawelu. Ostatnim ważnym, jakby podsumowującym cały życiorys Gorczyckiego wydarzeniem było, było kierowanie kapelą katedralną w czasie koronacji króla Augusta, Augusta trzeciego i jego małżonki. W trzech odsłonach pan Gorczycki dzisiaj wystąpi. Ave Mundi Spes Maria, Rorate Caeli de Super, Dignare me Laudare Te. Następny w kolejności jest Giovanni Gastoldi.
Włoski kompozytor późnego renesansu i wczesnego baroku, urodzony w Caravaggio w Lombardii, jest znany ze swojego baletu na pięć głosów opublikowanego w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Jego muzyka miała w zasadzie taką strukturę dosyć prostą, akordową, zaś śpiew charakteryzował się szybką, rytmiczną deklamacją, która, jak można się spodziewać, miała swój ścisły związek z muzyką taneczną. Również mam nadzieję, że w tym utworze będziemy mogli tego, mogli tego doświadczyć. Następny w kolejności jest Orlando di Lasso, jeden z najwybitniejszych kompozytorów późnego renesansu. O jego pochodzeniu i wychowaniu nie wiadomo w ogóle nic. Wiemy, wiemy natomiast, że prowadził kapelę dworską u książąt Wittelsbachów w Monachium. Orlando di Lasso odbywał liczne podróże po Europie, zdobył powszechne uznanie i szacunek wśród rodów królewskich i książąt. Cieszył się uznaniem nie tylko ze względu na swój wybitny talent, ale przede wszystkim również na kulturę osobistą, tolerancyjność, miłe usposobienie i duże poczucie humoru. Ciekaw jestem, czy również doświadczymy tego, słuchając tego utworu. Bonjour mes coeurs jest w jego repertuarze w dzisiejszym, dzisiejszym programie artystycznym. Kolejna postać to anonim z szesnastego wieku. Jak to z anonimami bywa, wiadomo o nich tyle co nic. Wiadomo, że był anonimem, był anonimem i żył w szesnastym wieku. Mamy tylko nazwę utworu Dindirin. Pozostawiam to Państwa do myślności, o czym będzie ten utwór. Następny w kolejności John, John Farmer, urodzony około tysiąc pięćset sześćdziesiątego roku, był angielskim kompozytorem, organistą w Kościele Chrystusa w Dublinie i jednocześnie organistą w Katedrze Świętego Patryka również w Dublinie. Do, do Londynu przy, przyjechał, zaczął pracować w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i właśnie z tego roku, roku pochodzi prezentowany dziś utwór Fair Phyllis I Saw, Fair Phyllis I Saw Sitting All Alone. Utwór przedstawię Państwu pokrótce, na czym, o czym traktuje historia. Otóż utwór opisuje historię, krótką historię młodej pastereczki, która zagubiła się pośród pól, pośród pól i na zboczu góry, gdzie właśnie pasła swoje owce. Kiedy inni pasterze zauważyli brak młodej Phyllis, no, rozpoczęto poszukiwania. Odnalazł ją oczywiście, jak to zazwyczaj bywa, jej ukochany oblubieniec, niejaki Amyntas. I zdradzę Państwu końcu, końcówkę tego utworu, dwa ostatnie wiersze, więc w momencie, w którym on, oni się odnajdują, mamy zapowiedź tego, co, co nastąpi. When he found her, then they fell a kissing. Ostatni utwór, Anonim, druga połowa szesnastego wieku, Oczy me miłe. Liczę, że pozostajemy w tym miłosnym i miłym dla nas nastroju. Dziękuję, zapraszam w takim razie chór. Można już prosić. Dziękuję.
I proszę Państwa, prosimy chór już, a od razu po zakończeniu koncertu zapraszamy na lunch w sali Staszica.
Rorate celi, rorate, rorate, rorate celi, celi, desuper. Et nubes fluant iustum, et nubes fluant iustum, et nubes fluant iustum, et nubes, nubes fluant iustum. Aperiatur, aperiatur terra, aperiatur terra, aperiatur terra. Et germinet, et germinet, et germinet, et germinet, germinet Salvatorem, et germinet Salvatorem. Benedixi Domine, terram, terram tuam, avertisti captivitatem, captivitatem Jacob. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. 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 Amen.
Digna reme laudate
Tutti venite armati, o forti miei soldati, fa la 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 la. Tutti venite armati, o forti miei soldati, fa la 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 la. Io son di tuo amore, giusto saettatore, non temete punto, ma in la schiera uniti, me seguitate arditi. Fa la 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 la. Io son di tuo amore, giusto saettatore, non temete punto, ma in la schiera uniti, me seguitate arditi. Fa la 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 la. Sembrano forti eroi, quei che sono contro voi. Fa la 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 fa la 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 la. Sembrano forti eroi, quei che sono contro voi. Fa la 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 fa la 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 la. Ma da chi sa perire non si saprà schernire, non temete punto, ma coraggiosi e forti, siate alla pugna accorti. Fa la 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 fa la la fa la la fa la la fa la la. Ma da chi sa perire non si saprà schernire, non temete punto, ma coraggiosi e forti, siate alla pugna accorti. Fa la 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 fa la la fa la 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 la. Bonjour mon cœur, bonjour ma douce fille, bonjour mon nez, bonjour mon cher ami, et bonjour ma toute belle, ma milliardise, bonjour ma délice, mon amour, mon doux printemps, ma douce fleur nouvelle, mon doux plaisir, ma douce colombelle, mon Ma douce rebelle, bonjour ma douce rebelle, bonjour ma douce rebelle. Din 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 din. Matin, matinata per la prata, encontré le ruiseñor che cantava sulla rama. Din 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 dania din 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 din. Encontré le ruiseñor che cantava sulla rama. Ruiseñor, le ruiseñor, facte mea che sem baxata, din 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 dania din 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 dania din din din. Ruiseñor, le ruiseñor, facte mea che sem baxata, iti dale mon ami,
Che che io son maritata.
Din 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 dania din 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 dania din din din. Feeding a flock near to the mountainside. Feeding a flock near to the mountainside. The shepherd, you knew not where she was gone. But after her love, her love, but after her love, and it was high up and down, he wandered, up and down, up and down, he wandered, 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 up and down, he wandered. She was missing, when he found her.
She was missing
Oh, then they fell there, kissing, oh, then they fell there, kissing and kissing, oh, then they fell there, kissing up and down, he wandered, up and down, up and down, he wandered, up and down, he wandered, Up and down he wandered, up and down he wandered, up and down he wandered, where she was missing, she was missing, when he found her. Oh, then they fell a kissing, oh, then they fell a kissing, a kissing, oh, then they fell a kissing. Oczy me miłe, oczy me miłe, oczy me miłe, oczy me miłe. Dokąd ojrzy się wesela swego? Niech się, niech się swędzić, niech się swędzić, niech się nie żałości, żałości, żałości wydawać, wydawać. Żarkość nadzieja, niech was smutek cieszy w waszej żałości. A zapewne wiecie, iż rychle oglądacie swoją miłą, swoją miłą, rychle oglądacie swoją miłą.